Cześć, tu Taoczin i witam was w kolejnym odcinku. Jezu, jak ciemno. W kolejnym odcinku z Hearthstone. Sporo już nie było żadnej arenki ze względu na to, że zbierałem kasę, żeby dostać wreszcie tego doktorka, który tam przywołuje sekrety, ale uzbierałem te 700 i teraz stać mnie już na 150 na odpalenie sobie arenki i zagramy sobie arenkę. I co my tu mamy? Wojownik, szaman. Bądź kapłan. No super. I ja dalej jestem chory, dalej będę smarkał, dalej będę kaszlał, ale nagrywam dla was, więc łapka w górę, komentarz zawsze mile widziany, jak udostępnicie, jest jeszcze lepiej. A tymczasem ja się zastanawiam, co mam wziąć. Już łapka w górę dana, okej, możemy jechać.
Piorunie, ziemio i ogniu, wzywam was!
Aki! No nie no, dobra, niech będzie ten szaman.
Piorunie, ziemio i ogniu, wzywam was!
Jolo. Zniszcz stronnika, a następnie przywróć go do życia z pełnym zdrowiem. <clears throat> Dobre na stwory zagonią. To się przyda. O, czołg. Bardzo spoko karta. Dość bardzo polega na RNG, ale fajna jest. Drugi czołg. Ten pirat ma za mało HP. No ale jest wart tylko 5 many, niech stracę. Kodo nie. <coughs> Chociaż... Niech stracę. Dobra, teraz tak, trzeba jakieś lżejsze karty. 2 na 6 za 4 many albo 3 na 2 za 2. Weźmy tak na spokojnie. Jego na pewno nie. Nie. Jezu. <coughs> Zagrajmy po prostu tak. A nuż coś się uda. Tu na pewno to. No, ta karta jest spoko. Dobierz dwie karty, przeciążenie też jest spoko. Jakiś clear. Jak na złość żadnego stwora zagonią, nie? <clears throat> Weźmy heala. Nie no, przecież jest ten mech zagonią, już mam dwa. Tego drugiego nie, ja bym sobie wziął to. Trzeci mech zagonią. <laughs> O, to jest fajne. Pierwszy raz widzę tą kartę. A co prawda, ale nie jest dobra na moje. Dobra. Taunt 6 na 5, bo te dwie pozostałe nie są zbyt dobre. Daj stronnikowi zdolność agonii. Przywróć tego stronnika na pole bitwy. Jezu, to co, to jak ja rzucę to, potem rzucę to, to co, dwa się zrobią? Chyba tak, no ale ja potrzebuję clear upu, więc... Bezpieczniej. Znowu to. Wow, ale wybór. Nie lubię takich wyborów. O, spróbujmy jeszcze raz. Daj mi tego. Tego nie. Chociaż... Niech będzie. Teraz tak. Mam strasznie kiepski draw. To jest trochę smutne. Może się uda jakoś tym drawować, chociaż to czasami jest masakra. Ostatnia karta. No chyba nożownik. A może tego? Mam za mało wysokich kart. <clears throat> Nie jest taka zła, myślę, ta talia. Jest taka kupa trochę. Mało drawów, trochę clearów jest, jeżeli o to chodzi. Dość polega na RNG. Myślę, że nie jest taka zła. Zobaczymy.
Kontra! Anduin!
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Wow, ale drop.
Za zgładziciela!
Te młoty nam się średnio przydadzą ze względu na fakt, że mech to jest chyba jedynie ten czołg. Wymieńmy wszystko. No dalej jest średnio. Nie no, chociaż ten podszedł. Okej, to jest już coś. No. Wrzuci? Okej.
Masz dla mnie rybkę?
Gotowe.
O proszę! I widzicie, dlatego ten totem, ten gościu jest strasznie podatny na RNG, ale może coś takiego zrobić. W drugiej turze wywaliłem takie dwie karty.
Potępieni czekają na rozkazy.
<clears throat> Jak się nie wymienisz, to ja nie stracę stwora. No to głupio z twojej strony, kolego. Wow, naprawdę mam te dwie na ręce.
3.
Rybka, rybka!
Gotowe.
Niech ta jego agonia się zmarnuje, bo to właściwie po co nam ma przeszkadzać. <coughs> I teraz znowu będziemy mieli 3 many. Za te 3 many to ja totem sobie postawię. I jak przeżyję, ale pewnie nie przeżyję. O, uleczy mi. Ta wejdzie w następnej turze, może będzie fajnie. Przynajmniej 5 na 5 na moje wejdzie, bo chyba mi dwóch totemów nie strąci. Chyba że rzuci ten, obszarówkę. Ale chyba nie rzuci. Bo by mnie trochę udupił, nie powiem. Zawsze mogę to rzucić.
Pozdrowienia z zagrobu.
Totem zniszczę. Okej. Mógłbym jej jeszcze nie grać, szczerze. To jest trochę greedy, ale... Skopałem, przecież to też jest totem. Ona by dostała 6 na 6. <clears throat> No. Co dalej? Pytanie, czy będziesz chciał mi zniszczyć totem, czy nie? Okej. To i tak wrzucę ją 6 na 6. A ten mi żyje. Dobra. Coś jeszcze za te 4 many?
Dobra. To jest tak.
A my tu mamy totemy?
A my tu mamy totemy. 6 na 6. Mógłbym mu to leczące cholerstwo zabić, ale ja chcę tego Yeti strącić. I tak się uleczy, i tak się uleczy. Mogłem walnąć po twarzy. To było bez sensu.
Twa magia cię nie uratuje.
No okej. Życie. O kurde. To się robi średniawo. Jak on to zaraz zboostuje, tak, że ja pierniczę. O kurczę, te dwie karty mi na ręce zalegają. Dajcie mi coś sensownego. Wow.
Daj totema.
Bez sensu.
Daj totema.
<clears throat> Daj to tema.
Daj totema. Daj totema.
<clears throat> No 2 na 10, ewidentnie 2 na 10. Kurde, skopałem to. Gdyby miałem 3 w talii tej i akurat teraz musiał podejść jeden. Dopiero teraz, jak dwie te karty podeszły. Tak to bym... Cholera. Znaczy jak go zostawi, to ja sobie to namnożę, nie? Ale on go nie zostawi. Zostawił go. Okej. Pierwsze co to tak. Teraz tak. Wow. Naprawdę. Wow. Szału nie ma.
Twoja matka była murlokiem.
A to jest mech, to trzeba jeszcze pamiętać, że to jest mech.
Kurwa. <clears throat> A ten nie powinien... A, przy agonii. Dobra. No i zajebiście. Wyszło nie najgorzej. Nie ma teraz sensu atakować, bo i tak to uleczy. Wyszło ładnie. No ale on dalej może dostać cały czas... O Jezu. Nic nie zrobię. <clears throat> Tyle, że mnie uleczy. Nie, nie jest tak źle, tylko ja boję się, że on w talii może mieć to, co zmienia atak na wartość obrony. W tym momencie leżę.
Co kryje przyszłość?
To nie jest jakaś wybitna karta, to co on teraz rzucił. Ale wyraźnie jest w dopie. Ja teraz sobie jeszcze drawy zrobię. Jest nie najgorzej. Myślę, że to jest do ugrania.
Dołącz lub zgiń!
Cyk.
Mnie tam jedno.
Właściwie można tego. Nie ma znowu sensu atakować, bo i tak będzie jeden one shit pony. <laughs> I teraz trzeba będzie mu zniszczyć to. No chyba, że... No podeszło mu. No i podeszło, nie?
Za czarnoskrzydłego!
A no masz. I teraz się pojawia ewidentnie problem.
Czeka mokra robota!
Tak jest Ornuk.
Czego chcieć? Prowadźcie mnie, żywioły.
8 many i nic nie wrzucę, nie? Tak właśnie myślałem, że mam sporo stworów i fajnie, że mam sporo stworów. No tylko teraz bez sensu zrobiłem, zabijając sobie tego pająka. Mogłem go zostawić i wrzucić jakąś kartę. 8 many zmarnowane i nic z tego nie wyszło. Dobrze, draw kolejny. O, ale ten totem mi uratował dupę, ewidentnie. <clears throat> No gościu chyba jest trochę ma przekichane w tym momencie. Ach, nie mam wyższej karty, no ale 7 HP jest. Jedziemy tauncik.
Wrota są otwarte.
Czy ja mam mecha?
Powraca.
Mam mecha. Dobra, to nie będę marnował teraz tego młotka. Tylko wrzucę sobie czołg i on dostanie jeszcze plus 2, plus 2. No wyszło po prostu nieźle, no. Jeszcze ja mam sporo kart.
No to masz problem.
A on...
Dobra, będę leczyć.
<laughs>
Do ataku, ja? Prowadźcie mnie, żywioły.
<clears throat>
Żegnam.
Ten totem zrobił mi grę, on głupio skopał, że go nie zniszczył. No fajnie, fajnie się ułożył ten pojedynek, szczerze mówiąc. Podoba mi się. Ale gramy go już 18 minut. Masakra. Ale zaraz go ugramy.
Zostałem.
Jest! Ale jaja. Dobra, słuchajcie, jeszcze jeden rozegramy w tym odcinku, ale to był po prostu kosmos. Łapka w górę za ten meczyk. Był świetny.
Godny przeciwnik. Karol Hamburger.
Tral! Kontra! Uter! Będę walczyć z honorem. Za zgładziciela!
No, tak se.
Witaj.
O, nie.
Dobrze cię widzieć.
<coughs> Wrzuci coś.
Pozdrowienia z zagrobu.
No ja teraz będę miał dwa many dalej. On już teoretycznie może coś zagrać, no ale nie ma co i na to liczyłem.
Czekam na rozkaz.
Więc ja zagram totem w ostateczności. Zagram totem. A to nic, że leczący, on go nie zniszczy. A ja teraz będę mógł zagrać tą babkę od totemów. Albo zaczekać turę i zagrać babkę od totemów z dodatkowym totemem. Zaczekam turę. Bo raczej totemu on i tak mi nie zniszczy. O. Wow.
Portale dostępne!
O, ty mendo.
A my tu mamy totemy?
Gotowe.
Skopałem, zapomniałem, że monetka też mu daje dodatkowy damage. No właśnie. Nie, tylko nie on.
Czekam na rozkaz.
Się zaczyna.
Wrota są otwarte.
<clears throat> Głupie murloki. O, świetnie. I jeps, pasywa. Tak, tak jest.
Czekam na rozkazy.
Co to jest? Ale gówno. No,
Co tu robić?
brakuje mi jeden many, żeby zrobić to combo, no. Zaraz kolejny murlok podejdzie, niech najlepiej podejdzie jeszcze raz ten, a niech wrzuci sobie kartę, która pozwala mu używać pasywa więcej razy. W ogóle będzie od zasrania murloków i co? Ja nie mam Flame Strike'a na. Ale mam ten, mam piorun.
Pozwól mi się zastanowić.
Tylko mam jeden, niech podejdzie. No oczywiście! Ja pierdzielę.
Czekam na rozkazy.
Nawet drugiego nie przywołasz. I co teraz? Okej. O!
Przyspieszyć.
Wiedziciel Czą. O, zabić przyjaciela mi. Mojego przyjaciela mi zabić. Niemożliwe. Świetnie. Jak wystawię tego... Nie, to nie ma sensu. <clears throat> Średnio to widzę. Szczerze mówiąc, średnio to widzę.
Narobił sobie od zasrania tych murloków. No i nie wygląda to najlepiej. <clears throat>
Pozwól mi się zastanowić.
10, 12, 14. Tych nie będzie chciał marnować. Okej, spoko. Nie wiem, czy to było rozsądne w jego wykonaniu, ale spoko.
Na koń!
Okej. Jeps, wyczyścił i kolejny jeps i dwa murloki.
Czekam na rozkazy. Muszę się śpieszyć.
Osłony w górę. Alarm czerwony.
Oh, ja pierniczę. To siadło normalnie. No nie wiem, czy miałem grać <clears throat> w tym wypadku. I po Bestikodo, kolejne dwa murloki.
Czekam na rozkazy.
Bosko. Jeszcze nie podeszło.
Spodoba ci się moja nowa receptura. Hej, widzę stąd mój dom.
1-1 wyczuwam. Jaki to miało sens?
Czekam na rozkazy.
Wow.
Świetnie. Za dużo stronników tej talii jest, niestety. Ale komu podeszło? No paladynem cisnąć pod te murloki, wystarczy dostać, to jest się ustawionym. Nic, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnym z arenki. Na razie, cześć.